Na koniec kryminalny spektakl w jednym z wrocławskich pubów. Mamy nieboszczyka, pięć pozornie niezwiązanych ze sobą osób zatrzaśniętych w jednym pomieszczeniu i wspólne z publicznością śledztwo. To nowy spektakl Teatrakcji, który wczoraj wieczorem miał swoją premierę. Joanna Pietkiewicz.
Podejrzani są wszyscy, nikt nie przyznaje się do winy. Klimat rodem z kryminalnych powieści Agaty Christie, a zagadkę wraz z aktorami rozwiązują widzowie.
Ja gram postać Mariolki, kelnerki właśnie tutaj, barmanki. Jest jeszcze pan profesor, jest pan Hugo, jest ochroniarz z sklepu Jerzy.
Wśród nich jest zabójca. Choć tematyka spektaklu może mrozić krew w żyłach, to widzowie ani na chwilę nie przestają się śmiać. To taki eksperyment, mówią autorzy sztuki.
Eksperyment też dlatego, że zazwyczaj jak się tworzy spektakle, nawet w lokalach czy w knajpach, to jest tak, że przenosi się dekoracje do. A tutaj to my napisaliśmy, zrobiliśmy już, stworzyliśmy ten spektakl, jakby wykorzystując to, co jest w lokalu.
Prace nad spektaklem trwały krótko, zaledwie 2 tygodnie.
Praca była intensywna, bardzo spotykaliśmy się też w domach wieczorami, żeby zgadywać teksty, bo to 50 stron, 50 stron, naprawdę trzeba było to się szybko nauczyć.
Komedia kryminalna przypadła do gustu widzom, a zakończenie zaskoczyło wszystkich.
Ja jestem zachwycona, dla mnie po prostu rewelacja.
Bardzo dobre, znaczy przyznam szczerze, że jestem zaskoczony w ogóle. Dawno nie widziałem spektaklu w knajpie.
Spektakl będzie można zobaczyć jeszcze 17 i 31 marca oraz 14 kwietnia. Jego twórcy chcą go zaprezentować również podczas tegorocznej edycji Festiwalu Kryminału. Wrocław, Joanna Pietkiewicz.